Dzień dobry widzowie, dzisiaj będziemy grali w Steal a Brainrot. Tak, wiem, że to dziwnie brzmi i abstrakcyjnie.
Brr patapim.
Ale tak, dzisiaj będziemy grali w Steal a Brainrot, gdzie będziemy musieli okradać innych ludzi. Tutaj ktoś kupuje. I moim zadaniem oczywiście mam piątkę skupić.
Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini. Poczekasz, Nubini Pizzanini dotrz. I słuchajcie, tam są rebirfy i cel, słuchajcie, po prostu ma być jakieś fajne brainrociki. Tutaj na przykład ludzie są. Oczywiście to jest, słuchajcie, moja baza i szybciutko muszę. Widz, zobaczcie! Chciałam jej ukraść! Gdzie jest Monika? O, tutaj jest Monika! Za ile mi się baza odblokuje? Za czterdzieści pięć! Oj gościu, oj gościu, oj gościu, oj. Dobra, słuchajcie, kradniemy komuś Nubini Pizzanini. Nie wiem, słuchajcie, że to jest moje hobby, ale ja muszę.
Nubini Pizzanini.
Proszę! <laughs> Let's go, widzowie! That's... That's crazy. Nie, dobra. Ukradłem komuś Nubini Pizzanini i się z tego cieszę. No i co? Nie było warto mi kraść. Kto pierwszy zaczynał? Chodź tu, no Monika! No Monika, idź stąd. Ale fajnie, że to jest Polak. Ja też jestem z Polski. Idź już stąd. No, nara. Dobra, kupimy, kupimy sobie kolejnego Nubini Pizzanini.
Nubini Pizzanini.
Okej, dobra. Co gdybym... Patrzcie, widzę, co on ma. Tutaj ma leru, lerule, flamingo, ligo, lig, strawberry, flamingelli.
Strawberry Flamingelli.
No więc słuchajcie, to sobie kupmy. Monika, zostaw mnie już w końcu. I kradniemy komuś leru, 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 lera.
Leru leru lerule.
No, słyszeliście? Mam to! Nie! <laughs> O, jest Liri, Lila, Rila.
Liri li lari la. Bambini crostini. Talpa di ferro.
Talpa di Ferro. Wiesz, co tutaj sobie kupuję Talpa di Ferro, więc dzisiaj oczywiście naszym celem jest zdobycie fajnych brainrotów. Na razie mam same Nubini, Pizzanini. I oczywiście Liri, Lila, Rila. Ale moim celem jest zdobycie o tutaj takich brainrotów. Gościu, słuchajcie, ma pierwszego rebirfa w ogóle. A na pierwszego rebirfa potrzebuję milion siana, Tripi Tropi oraz gangstera, futera. Żeby nie było, no to słuchajcie, kradniemy, kradniemy, kradniemy tobie do brainrota. Nie!
No już, ja już i tak wychodzę z twojej bazy.
Nubini Pizzanini.
O, tutaj jest Liri Lila Rila.
Liri li lari la.
U, tutaj, słuchajcie, idzie Team Cheese. Później, słuchajcie, go sobie kupimy.
Nubini Pizzanini. Leru leru le.
Nie! <laughs> Może mi się uda. Nie! Niestety, słuchajcie, tak to nie działa. Nie działa, widzę. Niestety tak to nie działa. Patrzymy, słuchajcie, do tutaj. Tutaj... Nie, mówię po chińsku. Przepraszam, widzę, że dzisiaj mówię po chińsku, ale ja nie wiem. Dzisiaj jest... Nie! Dobrze, idź stąd. Ja...
Trulimero trulicina.
Ja muszę ukraść. Co jest?
Nubini Pizzanini.
A, to jest pewnie w maszynie.
Nubini Pizzanini.
To tego to ja nie wiedziałem. A. Dobra, mamy Nubini Pizzanini, sobie go sprzedamy. Bam bambero sprzedaniero. Jest taki brainrot w ogóle? Chyba niestety nie. Gdzie jest Fruli Frula? Leru leru lera leru leru le.
Liri li lari la.
Nie no, liri lila rila. O, Fruli Frula! Słuchajcie, oczywiście to sobie kupimy.
Fluri flura.
Na razie, słuchajcie, gramy tak sobie pokojowo. Później może idź stąd. Nie! Mój! Co ty chciałaś mi zrobić? Co ty chciałaś mi zrobić? Idź stąd!
Nubini Pizzanini.
Kto to jest? Sof. Kto to był? A to był Sof! Dobra, to nieważne. Może uda mi się go mu ukraść tego bambini. O, no, no i słuchajcie, on umie. Chyba ja go tego nauczyłem. No, no trudno. Jest coś silniejszego niż takie gangster futera. Tutaj jest pizza Nini Nubini. O!
Leru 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 le.
Dobra. Patrzcie to.
Bombomini Gusini.
Patrzcie to. Robimy taktykę z tyłu. Robimy taktykę z tyłu. Mam! Słuchajcie, no i tak właśnie, słuchajcie, musieliśmy zacząć. Ej, wiem, słuchajcie, że tego nie zrobię, ale robimy rebirfa. Teraz, słuchajcie, robimy rebirfa. Specjalnie to sprzedałem, żeby zrobić rebirfa. Zostawcie suba za takie poświęcenie. No słuchajcie, tak. Zostawcie suba. No widzicie, co tutaj piszę. Zostaw suba.
Gangster Futera.
Gangster Futera.
To mi go odkupi, naprawdę, ja go nie lubię. Ej, Trippi Troppi idzie!
Trippi Troppi.
Halo! Ej, dobra, słuchajcie, jakby coś, to później wy wyjdę z tej gry, ponieważ będziemy mogli zdobyć tego. Dobra, i uwaga, mogę robić rebirfa.
Bambini Crostini.
Tadam! Dobra, widzowie, tutaj jest jakiś...
Gangster Footera.
Mój! Co?
Gangster Footera.
No odkup... Nie, nie odkupuj, nie odkupuj, nie odkupuj, nie odkupuj, nie odkupuj. Idź stąd. Właśnie, to jest mój. No. Co gdybym, słuchajcie, tak kliknął opuść i bym, słuchajcie, poszedł na publi. Poszedł o tutaj. Klikam oczywiście w to i zobaczymy. O, zobaczcie, słuchajcie.
Boneca
Specjalnie dlatego tutaj, słuchajcie, wyszedł, poszedłem.
Frogato Pirato.
Zgarniemy oczywiście brainroty nowe. Takie, słuchajcie, nowiutkie. Ja, słuchajcie, fuzik. Spokojnie, ja się, słuchajcie, niczym nie przejmuję. Mamy, słuchajcie, Frogato Ratio. I tutaj gościu podobno chce mi przeszkodzić. Tutaj on ma, pilnuje swojej bazy. <gasps> Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino.
Nie, dobra, to jest on.
Boneca Ambalabu.
Idź mi stąd, leć mi stąd, gościu.
Rhino Tosterino.
Nie, dobra. Nie. Nice, dobrze robisz. Dawaj, lecimy, lecimy na niego.
Rhino Tosterino.
Nie! Nie wierzę, słuchajcie, o co tutaj chodzi, nie wierzę. Czemu my robimy taką wojnę między sobą? O, sorry. O, sorry, dobra. Dawaj, ratuj go! Tak jest! Ej, ziomuś, dawaj!
Rhino Tosterino.
Dobra giera. Jest! Ukradłem, ukradłem mu to. <laughs> Oj, oj, oj. Dawaj, lecisz! Let's go! Lecisz. Dawaj, osłaniam cię, osłaniam cię, osłaniam cię. Kurczę! Ej, dawaj, robimy chytry plan. Ja ci pomagam. Nie, sorry! Kradnij, szybko, kradnij. Ja ci może pomogę. Kradnij mu to. Nie, spokojnie, ja nic nie chcę. Leć mi stąd! O Jezu, sorry. Sorry, ziomuś. Nice! Dawaj, lecę na niego. Wait. Gdzieś on zniknął, no nie! Zniknął jak... Nie wiem kto. Ma jakieś moce. Dobra, powiem tyle, że ja teraz potrzebuję trzech milionów, Boneka Malewu i brr brr patapim. Nie będzie tak łatwiutko. Nie stać mnie. Tutaj, słuchajcie, jest challenge bez robuxów. Widzicie, słuchajcie, jakie to są trudne challenge? Dawaj, kradnij mu Yin Yanga. Nic nie działa. Gościu ma cheaty. Kupujemy drugiego Rhino Tosterino, widzowie. Ja, ja nie mogę. Proszę, Rhino! Jak to pięć, cztery tysiące potrzebuję? Zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie, zaraz będzie. Kupił ktoś? Nikt nie kupił, ale fajnie.
Rhino Tosterino.
Rhino Tosterino, ri, Rhino Tosterino, Rhino Tosterino. Co to był za Trapixon jeden?
Orangutini Ananassini.
Gościu ma Piccione Machina! Nie, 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 nie. Ja zamykam bazę, słuchajcie, i nic mnie nie interesuje. Ej, gdybym ja go tak zdobył. Ej, wyobrażacie to sobie, widzę, jaka by była wtedy moc? Zostaw suba trzydzieści. O, tutaj jest Lanello Kiwiello. Lionello, Lionello, Lionello. Nie wierzę. Czegoś się, słuchajcie, dziwnie laguje.
Lionel Cactuseli.
Lionel Cactuseli. Baza gracza trzy trzy trzy.
Nie! Dobra, ja słuchajcie i tak denerwuje już mnie to działka od pięciu minut. Ja chyba, słuchajcie, w tyle nie gram. Ale nie wiem, jak zrobię drugiego rebirfa, to kończę. Okej. Fajnie, ziomuś mnie zamknął w bazie, który nic nie ma pewnie. Wiecie co, słuchajcie? Bym sobie kupił. Wiecie co bym sobie kupił? Takie... Roylo Combo. Indeks.
Blueberrini Octopusini.
Ludzie coś tam sobie piszą. Nie, nie piszą, tylko jedna osoba pisze. Dobra, kupuję tak. Kupuję tego wyrzutnie pszczół żelaznego i milion może trapów. Ej, to można dziesięć? Można dziesięć? Nie. Nie, dziesięć sekund, no tak. A co tutaj gościu ma w, w pięknej Halloween bazie? Nic. Co to jest? Nie, na górze ja się pytam. A, Perochello. Naprawdę. Można spróbować. Można, widzę, spróbować, ale mi się wydaje, że coś będzie. Nie. Nie, że to tak będzie. No wiedziałem, że to tak będzie, widzę. Ajajaj. I moja baza jeszcze jest otwarta, więc oczywiście co tutaj.
Boneca Ambalabu.
Boneka Ambalabu. Mój.
Boneca Ambalabu.
On ma Yin-Yanga!
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Dobra, patrz to! Ajajaj, co? Słabiutko? Ojejku, ale mi jest przykro.
Boneca Ambalabu.
Co?
Boneca Ambalabu.
Nie znęcaj się nade mną.
Boneca Ambalabu.
Nie, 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 nie. Yin yang, yin yang, yin yang. Jest yin yang, dobra.
Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu.
Nie ma!
Boneca Ambalabu.
Człowieku, patrz to, patrz to. Widzisz, jak daleko cię odbiłem? Nara. No właśnie. Ktoś mi kupił? Nie, ja ją mam. A wiecie co, nie interesuje mnie to, tylko sobie to sprzedaję. Dlaczego, słuchajcie, ja to sprzedaję? Jeszcze raz mi coś takiego zrobisz, to inaczej pożałujesz tego. No właśnie. Nara! Lecisz! Dobra, może nie będzie się nade mną znęcać znowu.
No i powiem tyle. Ej, brr, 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 brr. Nie!
Brr patapim.
Jest! Jest! Kończę, słuchajcie, ten odcinek. Idź mi stąd! Let's go, widzę. Udało mi się odrodzić.
Liri li lari la.
No i słuchajcie, borolą, borolą.
Cacto hippopotamo. Bandito bobrito.
Ja na razie, słuchajcie, sobie coś takiego kupię.
Liri li lari la. Trippi troppi.
No i słuchajcie, widzimy się w kolejnym odcinku. Już w końcu możesz się przestać.
Trippi troppi.
No słuchajcie, odkupił mi. Nie, dobra, słuchajcie, kończę ten odcinek. Dobra, ja stąd wychodzę. Opuść. Tak.